Ciechanowski Ośrodek Edukacji Kulturalnej Studio prezentuje Słuchowisko z domku nad wodą. Andrzej Dołęgowski, Zagryziakowie. Deska. Ojciec zasiadł w fotelu i powiedział.
No, nie hałasuj, Zośka, ja się trochę zdrzemnę.
Do pokoju wkroczył Stasiek z ręczną piłą i deską, a za nim matka.
W kuchni podłoga świeżo pomalowana, a on mi będzie deski piłował.
Kiedy w pokoju tatuś chce się zdrzemnąć.
Powiedziała Zośka.
Dla mnie może sobie ojciec drzemać, mnie to nie przeszkadza.
Powiedział Stasiek piłując.
Stasiek, będziesz cicho czy nie?
A czy ja co mówię?
Matka przyszła mu z pomocą.
Zostaw go, ojciec. Dzieciak nie ma gdzie piłować, w kuchni piłował nie będzie.
Ja chcę się zdrzemnąć.
Jak tatusiowi piłowanie przeszkadza, można puścić radio, to nie będzie słychać.
Ani mi się waż.
Głupi kawałek deski. Niecałe 2 metry, raz dwa się przypiłuje wzdłuż i będzie koniec.
Stasiek, ja ci radzę. Połóż tę deskę.
Ojciec, zostaw go. Niech przepiłuje, wyrzuci i będzie spokój. Nie znasz go?
Ale ja śpię, nie widzicie?
No to jak tatuś śpi, to niech tatuś nie rozmawia.
Ona ma rację, ojciec. Zaśnij, zacznij chrapać, to zagłuszysz wszystkie hałasy.
Chyba najlepiej nie zwracajcie na mnie uwagi.
Kto tutaj rządzi w tym domu? On czy ja?
Niech ojciec tak nie krzyczy, bo nie słyszę, co piłuje.
Zostaw go, ojciec. Niech sobie dzieciak wyrabia zmysł estetyczny.
Myśmy w szkole też przerabiali piłowanie.
O politechnizacji ojciec nie słyszał.
Jazda z tym do kuchni.
O nie, tylko nie do kuchni. Piłuj sobie, Stasiek, niech ci idzie na zdrowie.
Niech mamusia tak nie krzyczy, bo tatuś się wybije ze snu.
Jak złapię za tę deskę, to zobaczycie.
Dobra, niech ojciec złapie z drugiej strony, to zaraz pojadę raz dwa do końca.
Przepiłuj, Stasiek, tę deskę parę razy wzdłuż, to będzie na tyczki do pomidorów.
Ale jak tatuś zaśnie, musisz piłować dalej, bo jak przestaniesz, to tatuś się obudzi.
Spokojna głowa, ja mam robotę na 3 tygodnie.
Stasiek, ja ci mówię jeszcze raz. Odłóż tę piłę, bo to się źle skończy.
Nie słyszał ojciec, że mamusia mi kazała.
Ale ja ci każę przestać.
O nie, nie będziesz, ojciec, nas tu wszystkich terroryzował. Piłuj sobie, dziecko, piłuj. Nawet na wykałaczki.
Ja tylko patrzę i czekam, co z tego wyniknie.
Niech tatuś nie patrzy, tylko niech tatuś śpi.
Ale taki był śpiący, a zamiast spać, to gadasz.
Do kuchni!
Po moim trupie!
Do kuchni!
Kiedy zniknęli za drzwiami, Zośka powiedziała.
Bo ty, Stasiek, jesteś głupi. Trzeba było poczekać, aż tatuś zaśnie i dopiero potem zacząć piłować.
Wysłuchali Państwo fragment satyry Andrzeja Dołęgowskiego Zagryziakowie. Ciechanowski Ośrodek Edukacji Kulturalnej Studio. Słuchowisko z domku nad wodą.